Dzień dobry, dzień dobry, witamy na kanale Ciechan Moto. Ja was witam. I autor newsów i montażysta Szatan Brutal. Dzień dobry. Dzisiaj w newsach mamy Honda, która rośnie w siłę, podwyżki za przeglądy techniczne i kilka innych newsów. Poszukamy też moto dzbana tygodnia, czyli najgorszego motocyklisty w tym tygodniu. Na końcu dzisiejszego odcinka, jak za każdym razem, oczywiście trochę zlotów. A, pogoda sprzyjająca, bo pod ostatnim filmem ktoś mówił, że mu w newsach tylko pogody brakuje, więc pogoda jest okej, człowieku. Od września 2025 roku, czyli za chwilę, drożeją przeglądy techniczne pojazdów. To jest pierwsza podwyżka od 2004 roku. Ministerstwo Infrastruktury zapowiedziało wzrost cen i tłumaczą go rosnącymi kosztami funkcjonowania stacji diagnostycznych. Przegląd auta osobowego, uwaga, zdrożeje z 98 do 149 zł, a motor z 62 do 94. No i w przypadku motoroweru opłata wyniesie 76 zł i te ceny obejmują jedną złotówkę opłaty ewidencyjnej. Podwyżki mają być proporcjonalne dla wszystkich kategorii pojazdów i w przyszłości podwyżki będą miały miejsce częściej, by uniknąć podobnego 20-letniego zamrożenia stawek. To chodzi o to, żeby stawki szły wprost proporcjonalnie m.in. do kosztu funkcjonowania stacji diagnostycznych. Tak się tłumaczą, a w rezultacie to my zapłacimy. Stanisław Bukowiec, ten facet to jest wiceminister infrastruktury, poinformował o nadchodzących zmianach na konferencji prasowej i Polska mimo zmian nadal utrzyma relatywnie niskie opłaty na tle Europy. W porównaniu. Koszt przeglądu będzie niższy niż w Niemczech czy na Słowacji. O ile pamiętam, to wypłaty też mamy niższe niż w Niemczech. O tym już nikt nie mówi. Nowe przepisy przewidują możliwość wykonania badania do 30 dni przed końcem ważności poprzedniego, bez skracania terminu kolejnego oraz obowiązek wykonywania dokumentacji zdjęciowej pojazdu. Jak czytam w oficjalnych dokumentach, w teorii daje to 13 miesięcy ważnego badania bez jego skracania. Przynajmniej co 12 lat nie tracimy roku badań, bo tak wychodzi, nie? Choć media podają datę 1 września, przepisy wejdą w życie dopiero 14 dni po publikacji w Dzienniku Ustaw. Vacatio legis z łaciny, proszę Państwa. Tak. Zmiany wprowadzają oprócz tych podwyżek dodatkowe wymogi dokumentacyjne, które mają poprawić rzetelność kontroli i utrudnić ewentualne nadużycia, czyli w praktyce będzie drożej, będzie po prostu trudniej zdobyć badanie na lewo. A w praktyce to się wszystkiego dowiemy w praktyce. No i teraz tak, jak jesteśmy przy zmianach kwot, to mamy nowe kary za wjazd do lasu dla leśnych szkodników. Motocykle, kłady i terenówki w lasach od dawna budzą emocje. Jedni widzą w tym wolność, a drudzy może nawet nieświadomie dewastują przyrodę. Rząd zamierza wprowadzić zmiany i zamiast prosić o niejeżdżenie po lasach, ma sięgnąć po twardy kij. W przygotowaniu jest nowelizacja, która wprowadzi do kodeksu pojęcie szkodnictwa leśnego.
To nie będą już symboliczne mandaty, kary mają rosnąć, a recydywiści zapłacą podwójnie. Sąd dostanie też możliwość zasądzenia dodatkowych nawiązek, nawet do 1500 zł, jeżeli ktoś zniszczy roślinność, siedliska czy gatunki chronione. Raz wjechałem totalnie przez przypadek w drogę leśną i okazało się, że nielegalnie, bo nie zauważyłem jednego z dwóch znaków o zakazie wjazdu w głąb, a droga w lesie była jakości lepszej niż niejedna w mieście i zakończyło się zawrotką leśniczego, dlatego zwracam uwagę na to, aby przy takich wjazdach sprawdzać dokładnie, czy można tam wjechać, bo za nieuwagę można dostać potężny mandat. Statystyki są alarmujące. W latach 2021-2024 wykryto ponad 54 tysiące przypadków wjazdu do lasu wbrew zakazom. Blisko 60% więcej niż w poprzednim analogicznym okresie. Problem dotyczy nie tylko motocykli czy kładów, ale i coraz bardziej popularnych terenówek. Nowe przepisy obejmują też kradzież drewna, gałęzi, a nawet osoby, które pomagają lub namawiają do takich działań, będą pociągnięte. Cel jest jasny, czyli ograniczyć hałas, kolejny i wynoszenie z lasu tego, co powinno tam zostać. Rząd chce, by ustawa weszła w życie jeszcze w tym roku. Pytanie tylko, czy to realna ochrona przyrody, czy kolejny kaganiec na wolność w terenie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. A ja teraz muszę wstać i wypuścić kota. Chodź. Na pewno będziemy Was na bieżąco informować w kolejnych newsach, jeżeli ten projekt ustawy wejdzie w życie. A teraz motorki. To, co lubimy najbardziej, Husqvarna Vitpilen 701 Charlesa Leclerca została sprzedana na aukcji. Charles Leclerc, kierowca Ferrari i gwiazda Formuły 1, przez pewien czas posiadał w garażu taką właśnie wyjątkową Husqvarnę Vitpilen 701, przygotowaną przez paryski warsztat Bad Winners. Egzemplarz Apex 2.0 to nie tylko zwykły naked bike, tylko jest to ręcznie wykonany motocykl z pełnym karbonowym nadwoziem, czyli włókno węglowe. Ma też zmodyfikowaną ramę, wydech SC Project i lekkie koła Dymag. Waży tylko 130 kg. Projekt ruszył w 2019 roku, gdy Leclerc zapragnął własnego customa. Po kontakcie z Bad Winners przez Instagrama od pierwszego szkicu do akceptacji minęło zaledwie kilka dni. Najtrudniejsza była elektronika, dlatego że stworzono specjalną płytę główną współpracującą z fabrycznym komputerem w motocyklu, która to teraz elektronika łącznie zachowuje ABS, kontrolę trakcji i seryjne funkcje, ale jednocześnie dodaje nowe przyciski sterujące i wbudowany licznik. Jednocylindrowy silnik, niecałe 700 cm pojemności w standardzie, 75 koni, 73,5 Nm momentu, ale w wersji tej wyjątkowej ma 85 koni dzięki zamontowanemu Power Commanderowi 5 i wydechowi z wywalonym katalizatorem. Całości dopełniają zawieszenie W-Apex, hamulce Brembo z ABS-em i opony Pirelli. Motor ma zaledwie 3000 km przebiegu, głównie sprzed modyfikacji i zachowuje niemal stan salonowy z duszą mistrza F1. Na aukcji Collecting Cars maszyna znalazła nowego właściciela za 17 tysięcy euro, to poniżej pierwotnej ceny 20 900. Dla fanów motoryzacji pozostają zdjęcia i filmy dokumentujące ten unikatowy projekt, łączący wyścigową technologię z francuską sztuką customu. Jeszcze trochę francuskiej kultury mogliby tam dać, białą flagę na wszelki wypadek, żeby była na sztywno przymocowana. I 8 biegów do tyłu, gdyby ktoś od przodu go gonił.
Teraz jedziemy do Japonii, gdyż Honda bije rekordy i rusza na podbój nowych rynków. Hondy przedstawiać nie trzeba, gigant motocyklowego świata właśnie przekroczyła magiczną liczbę. Od 1949 roku wyprodukowała ponad, uwaga, pół miliarda jednośladów. I to jest dopiero początek. Japoński producent nie zwalnia tempa, bo w planach są dwie nowe inwestycje, które zwiększą roczne moce produkcyjne o setki tysięcy motocykli. W maju tego roku Honda osiągnęła 500 milionów wyprodukowanych maszyn. Dla porównania pierwsze 100 milionów sztuk powstało dopiero do 97 roku, a w ciągu zaledwie kolejnych 28 lat sprzedaż wzrosła o kolejne 400 milionów egzemplarzy. I to pokazuje, że Honda nie zwalnia i cały czas rośnie w siłę. Jednym z najważniejszych projektów jest nowy zakład w Turcji, który ma ruszyć już w przyszłym roku. Koszt inwestycji to 17 milionów euro, a zatrudnienie znajdzie tam 300 osób. Roczna produkcja w samym tym nowym zakładzie w Turcji to ma być 100 tysięcy motocykli klasy 1235 cm3, które trafią zarówno na rynek lokalny, jak i do krajów Unii Europejskiej. Drugi projekt to modernizacja fabryki w stanie Gujarat w Indiach. Honda uruchomi nową linię produkcyjną dla 125, zwiększając moce tego obecnego zakładu do 650 tysięcy maszyn rocznie. A cała fabryka będzie w stanie wyprodukować nawet 2,5 miliona motocykli rocznie, ponad 2,5 miliona. A w połączeniu z trzema innymi indyjskimi zakładami daje to 7 milionów jednośladów rocznie. Panie, to można jeździć codziennie innym. Indie to naturalny wybór, dlatego że to kraj, w którym sprzedaje się najwięcej motocykli na świecie. W 2023 roku Hindusi kupili niemal 18 milionów maszyn, czyli kilkunastokrotnie więcej niż suma pięciu największych rynków w Europie. Ekspansja bez hamulców, tak można o tym powiedzieć. No i Honda konsekwentnie rozwija swoje moce produkcyjne tam, gdzie rynek oferuje największy potencjał. Turcja wzmocni obecność marki w Europie, a modernizacja fabryki w Indiach umocni pozycję Hondy na największym rynku jednośladów na świecie. Kolejna nowość, tym razem brytyjska, Triumph Tiger 900 w dwóch nowych wersjach specjalnych. Ja tylko nieśmiało przypomnę z tego miejsca, że tutaj znajdziecie link do testu Triumpha Tigera 900 w wersji GT Pro. Tak się tym jeździło w majówkę tegoroczną. Bardzo fajny sprzęt. No ale mamy dwie nowe wersje tego sprzętu. Specjalne edycje Tiger 900 na rok 2026. Te edycje nazywają się Alpine Edition i Desert Edition. Ujawnione w dokumentach homologacyjnych. To taki przeciek jest. Obie bazują na istniejących wariantach. Alpine bazuje na GT Pro, tym, na którym tutaj jeździliśmy na tym kanale, a Desert na Rally Pro, czyli taki bardziej z możliwością zjechania w teren z asfaltu. Tiger 900 Desert Edition zachowuje wymiary Rally Pro, czyli z przodu 21 cali koło, z tyłu 17, masa z płynami i paliwem to 219 kg. To jest mało, to jest lekki sprzęt. Wyposażenie obejmuje regulowane zawieszenie, hamulce Brembo, mamy też oczywiście ABS działający w zakrętach, czyli ten cornering ABS, mamy quick shifter, 6 trybów jazdy, regulowane siedzisko, 2 cm O 2 cm można je podnieść albo opuścić, a nowością ma być zmieniony układ wydechowy, prawdopodobnie z akcesoryjnym tłumikiem w standardzie. Z kolei wersja 900 Alpine Edition opiera się na GT Pro i waży 2 kg więcej niż standardowy wariant. I również zawiera quick shifter, ale tutaj mamy jeszcze podgrzewane siedzenie i manetki, 5 trybów jazdy, ABS w zakrętach oraz tylny amortyzator z elektroniczną regulacją napięcia wstępnego. Podobnie jak w edycjach Tiger 1200 z 2020 roku, zmiany będą głównie kosmetyczne i trochę technologiczne, unikalne kolory, dwukierunkowy quickshifter i tytanowy tłumik. Oficjalna prezentacja tych motocykli przewidziana jest przed sezonem jesiennym. Jakub Belak zapisze się w historii jako pierwszy Polak, który wystartuje w superfinale Yamaha R7 Cup. Już 20 września zmierzy się z najlepszymi zawodnikami na legendarnym torze Circuit Paul Ricard we Francji. Tuż przed finałem Mistrzostw Świata FIM EWC, kultowym 24-godzinnym wyścigiem Bol d'Or. Na torze Paul Ricard w drugiej połowie września spotkają się mistrzowie krajowych serii Yamaha R7 z całej Europy i rywalizacja odbędzie się w atmosferze prawdziwego motorsportu przy pełnych trybunach, kamerach śledzących każdy ruch i obecności topowych zespołów wyścigowych z całego świata. Todos mundos. Belak będzie jedynym dotychczas Polakiem w historii superfinału Yamaha R7. Jak tutaj czytam, Paul Ricard to tor, który zna każdy fan wyścigów. Długie, proste, szybkie zakręty i charakterystyczne niebieskie pobocza. Jak mówi sam zainteresowany, to jego pierwszy start tutaj, więc emocje są ogromne. Chce wykorzystać wszystko, czego nauczył się w tym sezonie i dać od siebie maksimum od pierwszego okrążenia. Tak mówi pan Jakub Belak. Format zawodów jest krótki, ale bardzo intensywny. W ciągu 2 dni zawodnicy zaliczają najpierw treningi, potem kwalifikacje i potem 2 wyścigi. Kluczowa będzie precyzja, jak w tunelu aerodynamicznym, osiąganie maksymalnych prędkości na długiej prostej Mistral oraz skuteczne hamowanie w szykanie tuż przed zakrętem Sins. Udział w superfinale Yamaha R7 w otoczeniu światowej czołówki to ogromne wyróżnienie. Jak mówi Belak, weekend będzie intensywny, a wszystko rozstrzyga się od pierwszych metrów. Pozostajemy w świecie motorsportu, bo po ponad miesiącu wakacyjnej przerwy zawodnicy cyklu międzynarodowych motocyklowych mistrzostw Niemiec IDM wracają do rywalizacji. Zespół AF Racing Team i Daniel Blin w ten weekend zmierzą się na kultowym torze w Assen. Ten weekend na torze TT Circuit Assen w Holandii odbędzie się pierwsza po wakacjach runda IDM i zawodnicy mieli sporo czasu na regenerację i przygotowania do drugiej części sezonu. A sam Daniel Blin wykorzystał ten czas aktywnie, m.in. dzięki zaproszeniu do udziału w rundzie Mistrzostw Świata Supersport na torze Balaton Park. Podczas ostatniej rundy w Oschersleben zawodnik AF Racing Team ponownie walczył o zwycięstwo, utrzymując się przez wiele okrążeń w ścisłej czołówce klasyfikacji generalnej. Opanowanie, konsekwencja, płynna jazda przyniosły dobre wyniki, które teraz mają szansę być kontynuowane w Assen. Runda IDM w Assen to jednocześnie drugi i ostatni w tym sezonie wyjazd cyklu poza Niemcy. A sam tor TT Circuit Assen Zwany katedrą prędkości jest areną wielu prestiżowych wyścigów Mistrzostw Świata, bo tor ten został oddany do użytku w 1955 roku, a w 2006, czyli po 51 latach, przeszedł gruntowną przebudowę. Jednym z najciekawszych punktów jest ostatnia szykana, która często decyduje o zwycięstwie. W ubiegłym roku Daniel Blin stanął tu na podium, teraz czas sprawdzić, jak wypadnie w tym sezonie. Jak mówi, jesteśmy gotowi do rywalizacji. Tor w Assen to jeden z ulubionych obiektów Daniela, co na pewno sprzyja pozytywnemu nastawieniu przed wyścigiem. Do końca sezonu pozostało tylko 6 wyścigów, więc staramy się maksymalnie skoncentrować na każdym z nich. W tym sezonie Daniel poprawił nie tylko tempo w kwalifikacjach, ale też w trakcie samego wyścigu. Czeka nas z pewnością zacięta rywalizacja. I tak powiada Magdalena Krasicka, menadżer AF Racing Team. O tym, jak poszło Danielowi Blinowi w Assen, poinformujemy w kolejnych wydaniach Motonewsów. Trzeba śledzić ten kanał. I przechodzimy do motodzbanów tygodnia, czyli najgorsi motocykliści. Zderzenie motocykla z autem na drodze krajowej nr 58 i dwie osoby ranne. W akcji również brał udział śmigłowiec LPR-u, Lotnicze Pogotowie Ratunkowe. W środę rano, 13 sierpnia, na drodze krajowej nr 58 w powiecie mrągowskim doszło do poważnego wypadku z udziałem motocykla i osobówki. Do zdarzenia doszło w rejonie skrzyżowania Ławny Lasek na odcinku między Zgonem a Starymi Kiełbonkami. Motocyklem podróżowali mężczyzna i kobieta, oboje odnieśli obrażenia i stan kierującego wymagał pilnego transportu lotniczego, stąd ten śmigłowiec LPR-u. Transport lotniczy do szpitala został zapewniony, natomiast pasażerka trafiła do placówki medycznej karetką. Kierowca auta osobowego wyszedł ze zdarzenia bez poważniejszych obrażeń. Na miejscu pracowali strażacy, ratownicy medyczni i policja. Droga była całkowicie zablokowana przez kilka godzin. Ruch kierowano na objazdy. 16-letni motocyklista ranny po zderzeniu z busem na drodze wojewódzkiej nr 877 w czwartek to miało miejsce po godzinie 12 w miejscowości Wysoka, to jest Podkarpackie. Doszło do wypadku z udziałem motocykla i samochodu dostawczego. Ranny 16-latek trafił do szpitala, a policja wyjaśnia szczegółowe okoliczności zdarzenia. Ze wstępnych ustaleń wynika, że młody mieszkaniec powiatu łańcuckiego, jadąc motocyklem, nie zachował bezpiecznej odległości od poprzedzającego pojazdu, no i uderzył w Mercedesa Sprintera kierowanego przez 29-latka z powiatu ryckiego. Kierujący jednośladem został przewieziony do szpitala, natomiast kierowca busa obrażeń nie odniósł. Badanie alkomatem potwierdziło, że obaj byli trzeźwi. Na miejscu policjanci wykonali oględziny, sporządzili szkic sytuacyjny i zabezpieczyli ślady. No, standardowa procedura. Dochodzenie prowadzi Komenda Policji Powiatowej w Łańcucie. Niech Łańcut również się zapisze na policyjnej mapie Polski, a czemu nie? Teraz jedziemy do Zamościa. 84-latka została potrącona na pasach przez motocyklistę. Nagranie z monitoringu ku przestrodze, proszę bardzo. W czwartek w centrum Zamościa doszło do groźnego wypadku na oznakowanym przejściu dla pieszych. 84-letnia mieszkanka miasta została potrącona przez 23-letniego motocyklistę jadącego Hondą. Seniorka trafiła do szpitala. Na szczęście jej obrażenia nie zagrażają życiu, a do zdarzenia Doszło, gdy kobieta przechodziła przez pasy. Kierujący motocyklem mieszkaniec gminy Zamość zauważył pieszą zbyt późno, co, jak tłumaczył, było spowodowane rosnącymi przy ulicy krzewami. Mimo próby hamowania i ominięcia doszło do potrącenia. Uderzenie lewym bokiem motocykla spowodowało upadek kobiety, która straciła przytomność. Pierwszej pomocy udzielili jej przechodnie, a badanie alkomatem wykazało, że motocyklista był trzeźwy. Policja prowadzi standardowe postępowanie w tej sprawie, ale nagranie z miejskiego monitoringu zostało zabezpieczone, żeby były dowody. Funkcjonariusze apelują o zachowanie szczególnej ostrożności w rejonie przejść dla pieszych. To ja też o to apeluję, tylko to nic nie daje. Oraz wzajemny szacunek między uczestnikami ruchu. Teraz jedziemy nad Zalew Domaniowski. Tam 15-latek bez uprawnień wjechał skuterem wodnym w inny pojazd. No, sprawa trafi do sądu rodzinnego. Taki to specjalista. W niedzielę 10 sierpnia koło 16 na Zalewie Domaniowskim w gminie Przytyk doszło do kolizji dwóch skuterów wodnych. Sprawcą był 15-letni mieszkaniec Radomia, który nie posiadał wymaganych uprawnień do kierowania sprzętem. Nastolatek, wykonując ryzykowne manewry typu bączki, uderzył w skuter prowadzony przez 38-letnią kobietę. Na szczęście nikt obrażeń nie odniósł, jednak oba pojazdy zostały uszkodzone. Bączki kręcił skuterem wodnym. Na miejscu interweniował patrol wodny z komisariatu policji w Zakrzewie, a funkcjonariusze ustalili, że kobieta zatrzymała swój skuter w pobliżu mielizny, aby bezpiecznie zwodować maszynę. Płynący z nadmierną brawurą 15-latek nie zdążył wyhamować i z impetem uderzył w jej pojazd. Skuter, którym się poruszał, był pożyczony od znajomego, obecnego w chwili zdarzenia na brzegu. Policjanci wylegitymowali rodziców i chłopca, przeprowadzili rozmowę... Chłopca, 15-letni chłopiec. Przeprowadzili rozmowę dotyczącą okoliczności incydentu. Według alkomatu wszyscy byli trzeźwi, a sprawa trafi do sądu rodzinnego. Zarówno w związku z wykroczeniem popełnionym przez nastolatka, jak i brakiem odpowiedzialności dorosłego, który mu tę maszynę udostępnił. Funkcjonariusze przypominają, że kierowanie skuterem wodnym bez wymaganych uprawnień jest nie tylko nielegalne, ale i niebezpieczne. Policjanci też apelują do wszystkich wypoczywających nad wodą o rozsądek i przestrzeganie zasad bezpieczeństwa. Ja nie wiem, czy zauważyliście, że czasami jak dziennikarzom pasuje narracja, to piszą 16-letni mężczyzna, ale z drugiej strony, jak im pasuje, żeby załagodzić sytuację, to piszą 19-letni chłopiec. Czemu? 15-latek powinien wiedzieć, że jak robi coś nielegalnego, to się może źle skończyć, więc nie jest chłopcem. A jak nie wie, to niech se rodziców zmieni, bo go nie nauczyli. Proszę bardzo, kolejny motocban. 17-latek kierował motocyklem bez uprawnień, ale za zgodą ojca. Policjanci radomskiej drogówki coraz częściej spotykają się z nieodpowiedzialnym zachowaniem rodziców, którzy to rodzice pozwalają swoim dzieciom prowadzić pojazdy bez wymaganych uprawnień. No i właśnie taki przypadek miał miejsce we wtorek, gdy 17-latek wsiadł na motocykl za zgodą ojca. A skończyło się tak, że funkcjonariusze z radomskiej grupy motocyklowej, patrolując teren gminy Pionki w miejscowości Działki Suchowolskie, Przylukali go, zauważyli 17-latka kierującego Yamahą o pojemności aż 125 cm3. Nie motor był problemem, tylko styl jazdy tego młodego kierowcy, no więc go zatrzymali. Okazało się, że nie posiada prawa jazdy kategorii A1, które powinien 17-latek posiadać, żeby takim pojazdem jeździć, a na miejscu pojawił się ojciec tego chłopaka, który potwierdził, że udostępnił mu pojazd, więc policjanci skierowali wniosek do sądu o ukaranie 17-latka za kierowanie bez uprawnień, a tatuś jeszcze dostał 300 za nieodpowiedzialne zachowanie. Zatem z tego miejsca przypominamy, że kierowanie pojazdem bez wymaganych uprawnień jest wykroczeniem i mówi o tym artykuł 94 kodeksu wykroczeń i skutkuje skierowaniem sprawy do sądu. Można dostać za to grzywnę nie niższą niż 1500 zł, ale to nie koniec, bo można również trafić do aresztu. Albo sąd może nam ograniczyć wolność, albo na przykład orzec zakaz prowadzenia pojazdów. Udostępnienie pojazdu natomiast osobie bez uprawnień na drodze publicznej w strefie zamieszkania lub ruchu podlega karze grzywny w wysokości złotych 300, tyle co tatuś dostał. Zatem pamiętajcie, drodzy rodzice, jak dajecie młodemu albo młodej pojazd, to liczcie się z tym, że możecie dostać mandat. A statystyki policyjne pokazują tragiczne skutki takich zachowań generalnie, w tym wypadki śmiertelne z udziałem dzieci, więc pamiętajmy, że mały motocykl czy hulajnoga elektryczna z mocnym silnikiem to nie do końca są zabawki, więc dbajmy o bezpieczeństwo swoje, swoich dzieci i innych uczestników ruchu drogowego. Na drodze bądźmy rozważni i odpowiedzialni. Gdzie te stare, dobre czasy, gdzie wujek nas na przykład wypuszczał, żebyśmy się nauczyli jeździć? Te czasy już minęły. Uważajmy na siebie samych i własną głupotę. A teraz pora na zloty motocyklowe najbliższe. West Rock 2025, czyli Rock, Adrenalina i motocykle. To jest w weekend 22-24 sierpnia 2025 roku oczywiście. Miłośnicy dwóch kółek spotkają się na zlocie motocyklowym West Rock 2025 organizowanym przez The Irons MC Poland. To 3 dni pełne muzyki, pokazów motocyklowych i niezapomnianych emocji. Uczestnicy będą mogli podziwiać efektowne przejazdy, wymieniać się doświadczeniami i spędzać czas w gronie pasjonatów jednośladów. Czyli jak to na zlocie. Siadamy, otwieramy sobie ten i patrzymy na motory i motocykle i motury. No ale zlot to także świetna okazja do poznania innych fanów motocykli i wspólnej zabawy przy ognisku i koncertach. Drugi zlot to jest siódmy zlot motocyklowy Blues Obranie S3. Muzyka i jednoślady w sercu Lubuskiego. Od 29 do 31 sierpnia Nowe Miasteczko w województwie lubuskim stanie się areną siódmego zlotu motocyklowego Blues Obranie S3. Organizatorzy przygotowali dla uczestników nie tylko wspólne przejazdy i spotkania miłośników motocykli, ale także bogaty program koncertów bluesowych, które wprowadzają wyjątkowy klimat całej imprezie. To doskonała okazja, aby połączyć pasję do motocykli z muzyką na żywo i spędzić czas przy ognisku i poczuć prawdziwego ducha zlotów motocyklowych oraz prawdziwego ducha, jak ktoś całą trasę 700 km zrobił w skórzanych spodniach, wszedł na teren zlotu i je zdjął. To jest prawdziwy duch motocyklizmu, którego wtedy czuć. Dziękuję Państwu za dzisiaj. Szatan Brutal, dziękuję Tobie za przygotowanie i zmontowanie tych motonewsów. Zapraszam Was na ten kanał. Jak macie swoje Newsy. Jak macie swoje zloty motocyklowe, tutaj jest adres ciechanmoto@gmail.com. Wysyłajcie, opowiemy o tych waszych zlotach. Jak robicie jakąś akcję charytatywną, również dawajcie znać, puścimy w obieg, niechaj się ludzie dowiadują. Dziękuję Państwu za dzisiaj. Do zobaczenia na tym kanale.